Użyj klawiszy strzałek, aby użyj klawisza s-, naciśnij literkę P, T, B lub F, aby zmienić postać.
O ja. Nie skacz jak małpa lepiej. Bo kurde, zgubisz kartkę.
Wracaj. Jeszcze wszystkie zadania nie zostały wykonane. Odczaruj wszystkie zwierzęta.
Jupi! Doskonale sobie radzisz!
Odczaruj wszystkie drzewa.
Jupi! Doskonale sobie radzisz! Jupi! Doskonale sobie radzisz!
O, tutaj ciulowe kury są akurat. akurat.
Wracaj. Jeszcze wszystkie zadania nie zostały wykonane.
Chłopie.
Odczaruj wszystkie zwierzęta.
Trzeba mieć dwa
Jupi!
Odczaruj wszystkie
wyczarowania na pierwszym poziomie.
Doskonale sobie radzisz!
drzewa.
Nie, to w sumie druga, bo tam jeszcze jest taka pierwsza z dwoma kurami.
Jupi!
Wracaj. Jeszcze wszystkie zadania nie
Doskonale sobie radzisz!
Tutaj też, tutaj też
zostały wykonane. Odczaruj wszystkie zwierzęta. Odczaruj wszystkie drzewa.
Jupi! Doskonale sobie radzisz!
Uważaj.
nie zabij się tu.
Most ma mnóstwo dziur.
Jupi!
Musisz być ostrożny, żeby nie spaść.
Doskonale sobie radzisz!
Wracaj. Jeszcze wszystkie zadania nie zostały wykonane.
Jupi!
Odczaruj wszystkie zwierzęta.
Doskonale sobie radzisz!
Odczaruj wszystkie drzewa.
Ojejku, nie udało się!
Jeszcze wszystkie zadania nie zostały wykonane.
Spróbuj jeszcze raz!
Odczaruj wszystkie zwierzęta. Odczaruj wszystkie drzewa.
Tylko w tą stronę, co się zabijesz, to tak się zrespisz.
Wracaj. Jeszcze wszystkie zadania nie zostały wykonane.
Jupi! Doskonale sobie radzisz!
Odczaruj wszystkie zwierzęta. Odczaruj wszystkie drzewa.
Jupi! Doskonale sobie radzisz!
Chłopie, nawet nie wie, że kiedyś Jobless wyglądało na labiryncie.
Jupi! Doskonale sobie radzisz!
Od tyłu się wszystko robiło.
Jupi! Doskonale sobie radzisz!
No bo, no bo kiedyś nie było noclipa. Po prostu przeskakiwałem ścianę całą.
Wracaj.
Albo w trzecim levelu to się wszystkie poboczne zadania robiło. No i huśtawka teraz. No.
Jupi! Doskonale sobie radzisz!
Łatwe to jest. W sumie to ja tyle program. O, o, dobrze, dobrze.
Jupi!
Tylko kartkę wziąłem.
Doskonale sobie radzisz!
Taka zabawa jak na huśtawce w G T A cztery.
Wracaj. Jeszcze wszystkie zadania nie zostały wykonane. Odczaruj wszystkie zwierzęta.
Dobra, czekaj na tą huśtawkę, czekaj.
Odczaruj wszystkie drzewa.
Było straszne. Skacz.
Jupi! Doskonale sobie radzisz.
I tutaj może skakać jak małpa, bo to są dziury wszędzie. Nie wiem, czy one zwalniają.
Wracaj. Jeszcze wszystkie zadania nie zostały wykonane.
Zgubiłeś kartkę.
Odczaruj wszystkie zwierzęta.
Dobrze, że żeś się nie zabił.
Odczaruj wszystkie drzewa.
Przypadkiem.
Jupi! Doskonale sobie radzisz.
Checkpointa tu nie ma. Nie, był tam chyba, no nie wiem. Ale nie wziąłeś i tak.
Jupi! Doskonale sobie radzisz.
No wiem, przez kamerę. Się myszką, kurde, nie da kontrolować postaci.
Jupi! Doskonale sobie radzisz.
No i tutaj swojego strata zademonstruj.
Wracaj. Jeszcze wszystkie zadania nie zostały wykonane.
No.
Odczaruj wszystkie zwierzęta.
Tutaj, tutaj wiesz co robić.
Odczaruj wszystkie drzewa.
sto osiemdziesiąt oczki odwalaj. Tylko się nie utop.
Jupi! Doskonale sobie radzisz.
Wracaj. Jeszcze.
No. Chyba sam se po prostu dla siebie timera będę włączał. Chłopie, lawa głupia. Teraz tu umierałem. Ty pamiętasz trasę.
Jupi! Doskonale sobie radzisz.
Dobrze, dobrze. Ulepszyłeś się w tą grę.
Jupi! Doskonale sobie radzisz.
Jeszcze tutaj musisz zapamiętać. Tutaj Death Warpa zrób. Dwa Death Warpy. No. Bo tutaj mogłeś sobie checkpointa wziąć i tam wziąć kartkę i się zabić. Dobra. Zgubiłeś kartkę. Weź tą kartkę, weź checkpointa i leć tam na lewo. Nie bierz tego checkpointa, no i wiesz. Death Warp.
Ojejku, nie udało się. Spróbuj jeszcze raz.
No i tutaj robot się skuł.
No i leć, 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 leć. Pamiętaj, żeby timer zatrzymać. Leć! Sub siedem musi być, sub sześć.
Jupi! Doskonale sobie radzisz.
Nie no, trzydzieści sekund to na pewno tyle ci nie zabrało.
Wracaj.
Myślę.
Jeszcze wszy...
No i trzy, zatrzymuj, dobrze, dobrze.
Nareszcie księga jest zamknięta.
Sprawdzaj.
Teraz powinna stać się niewidzialna.
Jaki czas.
Papatko, nie rób tego!
Aha.